Cześć, dzisiaj kolejny dzień z budowy woliery. <clears throat> Wczoraj yy, ściąłem drzewo, jak widać zostawione coś takiego, tutaj na dole wyrównane, te dwa yy, małe takie pieńki zostały. Ścięte mniej więcej na takiej wysokości, z sześćdziesiąt centymetrów, może siedemdziesiąt do dachu będzie. Yy, tutaj leży, tutaj gałęzie, one będą niepotrzebne. Tutaj leży yy, reszta drzewa. Wykorzystamy to do woliery. Jakoś będzie to umiejscowione tutaj. Zrobiłem ścianę wczoraj jeszcze. Yy, tą. Tutaj ten róg. Yy, tutaj od ziemi myślę, że na tej wysokości. Na razie zrobię wszystkie <clears throat> wszystkie woliery yy, tutaj deskami od dołu na tej wysokości. Jeśli mi wystarczy na razie desek, to podniosę jeszcze jedną deskę. Także to tak. Winogron został przesadzony, wykopany. Później tam pójdziemy, wam pokażę, jak tam winogron zrobiłem. <clears throat> Pouzupełniałem jeszcze tutaj te szczeliny. Wczoraj, tutaj, tu między kontrłatami, tu między łatami na górze też uzupełnione, tu z przodu, no i tutaj z boku tak samo. Wczoraj się oparłem o tą ścianę, jedna deska była nieprzykręcona, dobrze, że z jednej strony. Dobrze, że to wyszło teraz, a nie później, jak bażant by miał uderzyć i uciec. Także tak to tutaj wygląda. Dzisiaj powinny przyjechać, jeśli dobrze pójdzie oczywiście, przyjadą deski. Będzie deski łaty, będzie, będzie już można zaczynać konstrukcję kurników. No co, no będę chciał tutaj jeszcze trochę ziemi wybrać, <clears throat> bo tu jest za dużo, jak widać. Jest powyżej tych łat, także trochę tutaj zabierzemy z wierzchu. Na razie będą na ziemi, no piasek może w późniejszym czasie trochę. Tutaj tak samo jest dużo wyżej, także to będzie trzeba y, zabrać.
Przyszła wczoraj też siatka. Dziś już przywiozłem siatkę. Firma Siatex, nie wiem, czy to mogę reklamować, czy nie. Znajomy mi polecił, w internecie znalazłem stronę, znaczy on mi podesłał. Cena ok, bo tutaj mamy wysokość półtora metra. Wolałbym metrową, no ale akurat ta była w fajnej cenie. Jeszcze teraz na promocji. Eee, drut jedynka, czyli taka w miarę gruba. Tutaj mam chyba jeden dwa na tej wolierze. Jak mi coś z tego co pamiętam, tak, grubszy jest. Będzie pewnie jeden dwa. A na tamtej mam chyba zero osiem tylko. I też daje radę. Tutaj mamy jedynkę. E, oczko dziewiętnaście na dziewiętnaście. O, tutaj mamy parametry, półtora metra. dwadzieścia metrów w rolce. E, o, też jest dwadzieścia metrów rolka. Dwie rolki zakupione. E, myślę, że powinno wystarczyć, bo miałem wykorzystać generalnie te białe płyty tutaj z tego, z boksów od kur. Ja sobie teraz myślę, żebym musiał tam rozebrać, a mam niesprzedane wszystkie kury. Także albo sprzedaż będzie szybciej, albo po prostu jeszcze będę musiał zainwestować w jakieś cienkie płyty O S B, żeby kurniki od środka obić. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ewentualnie może zabiorę płytę, a siatką jakoś obiję, chociaż kontrłata też by mi się przydała. No, pomyślimy nad tym, co tu zrobić. Dzisiaj w planach jest zrobienie okna. Będzie tutaj chyba jedno okno. <clears throat> Jednak. Rozbierzemy tą ściankę. Jak się uda. Jak się uda oczywiście. Obijemy deskami właśnie na dole. Wywieziemy ziemię. Może uda się zrobić drzwi. Ustawić tutaj w środku już tam na gotowo. Zakopiemy siatkę. Zobaczymy, bo są plany spore, ale to może różnie wyjść. Zobaczymy, jak będą chęci. No i dobra, poczekajcie, jeszcze pójdziemy sobie. Nie mogę na tym telefonie robić cięć, także pokażę wam winogron, jak jest zrobiony. <clears throat> O. Tutaj liście, jak widać, opadły z winogronu. Zrobione coś takiego pod winogron. Zobaczymy, czy uda się to. E, dosyć tak w miarę stabilnie stoi. Jeszcze się rusza trochę, ale jest zabetonowany. Znaczy zabetonowany. Suchy cement jest wsypany po prostu. Tutaj jest trochę lepiej. Także coś takiego tu na winogron wykombinowałem na szybko. Później też winogron będzie trzymał, jak podrośnie. Dobra, wrócimy sobie. <clears throat> Mam nadzieję, że dzisiaj e, przyjdzie, e, przyjdą te łaty, te drewno, bo tutaj już za dużo nie zostało. No ale i tak więcej niż myślałem. Jakby zostało dużo więcej, to jeszcze bym chciał podbitkę zrobić na tych wolierach tutaj wszystkich. Tu jest fajnie, bo tu jest najszybciej bym zrobił podbitkę. Tu jest akurat na płasko zakończone. Tutaj też bym to dociął do, naj, do długości najkrótszej łaty wystającej, czyli tej ostatniej łatę dał od czoła, tak jakby, nie tak jak tu, tylko w tym miejscu by była łata i jakoś by tu to fajnie wyglądało. <clears throat> No ale zobaczymy, chociaż podbitkę od przodu bym chciał zrobić. Tu jedynie nie zrobię, bo nie ma wypustu. E, tutaj też nie zrobię, ale tutaj jeszcze może deskę pociągnę po prostu. Zobaczę, ile tego zostanie. Także tak to tutaj wygląda. Jeszcze znajomy mi podpowiada, żebym tutaj zrobił jakieś, jakieś boksy takie dla e, małych stad. Ale raczej kurczę nie bardzo mi się, mi się wydaje. Wolałbym, żeby ta woliera była typowo dla bażantów. Pomyślę jeszcze nad tymi kurami. Propos kur, to jeszcze je, może się uda. Mam, trzymam kciuki yy, jak tylko mogę. Znajomy może uda, yy, może znajomemu się uda załatwić lawendę jastrzębiatą od bardzo wybitnego hodowcy. Bym był mu bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli już w tym roku by, by się udało sprowadzić. No zobaczymy. Także to są na razie tylko plany. O, tutaj uszaki. Samiec bardzo ładnie się wypierzył. Muszę też im tutaj, jak tutaj się ogarnę, to później im tu posprzątam, bo już nawyciągały nie wiadomo czego. O, światło jeszcze zostało zostawione. O, tutaj parka właśnie.
Tą budkę tutaj zabierzemy im, <clears throat> bo one i tak nie, nie korzystają w ogóle z tej budki. Yy, a chociaż się materiał może wykorzysta. Postaram się ten boks też <clears throat> jak najszybciej się go pozbyć stąd. To bym zrobił coś tutaj właśnie pod ten winogron. Budę tutaj dla psa przestawił gdzieś tutaj na miejsce tego Big Baga, <clears throat> żeby tam już sobie powoli uluźnić. Diamenta widzimy, jak sobie tam skacze. No i dobra, to by było chyba na tyle. Za dużo się tu nie zmieniło tak względem oka, no ale pracy trochę było. Yy, <clears throat> Będę pokazywał następne efekty. Zobaczymy, co to wyjdzie. Także zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam, cześć.